Mamy się na dziki lokator. Czeka tam na nas, ale nie wiadomo, czy nas wpuści. Już zdenerwowałam się trochę.
Dzień dobry.
Chcę wejść do swojego domu.
Zadzwoń po policję!
Dzwoń.
Dzwoń po policję, Wojtek!
Ja chcę wejść do mojego domu. Zapytać, dlaczego nie płacicie i dlaczego się państwo nie wyprowadzacie. Chcemy wejść do domu.
Co jest?
Chcę wejść do mojego domu.
Co jest?
No, co jest?
No co jest? Jakiś problem?
Tak, problem.
Jeszcze raz przyjdziecie tutaj.
Przyjdziemy teraz.
Ja stąd nie wyjdę nawet. Pieniądze!
Pieniądze.
Pieniądze!
Pieniądze.
Po dwudziestu latach pracy w Wielkiej Brytanii Agnieszka Żaczek wróciła do Polski. Razem ze swoim obecnie już byłym partnerem zainwestowała oszczędności życia w nieruchomość pod Krakowem. Dom miał być zabezpieczeniem na przyszłość ich dziesięcioletniego syna. Aby lokal nie stał pusty, pośredniczka znalazła im najemców, państwa S.
Umowy. Pani miała okazję się spotkać z tymi ludźmi?
Tak.
Jakie oni zrobili na pani wrażenie?
Poczciwa para emerytów z pieskiem. E, Państwo byli przesympatyczni, uśmiechnięci, zachwycali się domem, jest wspaniale. My jesteśmy tutaj poważni, odpowiedzialni, mamy pieniądze, my tutaj będziemy tylko chwilę. Tak?
Fantastyczna współpraca.
Fantastyczna współpraca, ale jednak pani chce za dużo za wynajem. Ja się zgodziłam, no bo mi zależało w zasadzie wynająć od razu. I to był błąd. To jest mój dom, nie płacicie czynszu?
Dobrze.
Chcę, żebyście się wyprowadzili.
Zobaczymy zaraz.
Tu w ogóle tutaj nie powinno cię być w tym domu.
Zatkaj mordę.
Wątku.
Co ty powiedziałaś? Proszę się z mojego domu wyprowadzić natychmiast.
Co się zginasz?
Nie mam życzenia pani wynajmować, rozumie pani?
Ale wtedy pani miała życzenie.
Nie mam życzenia więcej.
Miała pani takie życzenie mi wypowiadać.
Od dawna nie mam.
Miała pani takie życzenie wtedy.
Zobacz. To jest mój dom.
Państwo byli poczciwymi emerytami, z pieniędzmi i z tej pięknej wizji, jaką przedstawiali, kim są, kiedy pani zrozumiała, że niestety wpadła w problem.
Zaczęły się roszczenia, że piec jest stary, że my za dużo płacimy przez panią. Ma pani kupić natychmiast nowy piec. Oni mi wydawali mi polecenia. Pani Agnieszko, pani musi przyjechać natychmiast, bo nam się na przykład antena zepsuła. W tej chwili, za pięć minut pani ma być. Nie będziemy dłużej mieszkać w tej budzie, jak pani nic tutaj nam nie zrobi.
I chcieli się wyprowadzić?
E, właśnie nie.
Stała się ze swoim partnerem. Nadal jednak oboje są właścicielami stusiedemdziesięciometrowego domu. Zmęczona współpracą z lokatorami pani Agnieszka rok temu wypowiedziała umowę najmu nieruchomości. Przestała ona obowiązywać w kwietniu tego roku.
Tutaj jesteście niemile widziani. Proszę odpuścić.